Dostałem na ucho bardzo ciekawą informację tutaj od reżysera kanału Xmandzio, od Xmandzia. Tą informacją było to, że jeżeli widz, czyli ty, osoba, która to ogląda, zostawi teraz łapkę w górę pod tym filmem i ich będzie 10 tysięcy, to ten ziomek, który tu siedzi, otworzy The Escapist i znajdzie dla was nowe customowe mapy, których nigdy wcześniej nie widzieliście, bo się okazało, że workshop dla tej gry żyje. Nienawidzimy The Escapist 2, jest beznadziejna gra, ale The Escapist 1 cały czas może zaistnieć. Boże, jakie nostalgiczne, cudowne święta to są. Muszę poznajdywać jakieś nowe gry dla was, widzowie, bo nie możemy cały czas ogrywać tego samego, co było, ale nowego, bo są aktualizacje, ale jest tyle do nadrobienia. Jeszcze jakieś polybridge, to i tak dalej. Naprawdę tego jest sporo, co nie? Jeżeli ktoś tutaj umie montować jak Wojr, to Wojrowi by przydała się chyba pomoc. Tak zasugeruję. Kilka porad, które dostałem od was. Po pierwsze, muszę scouting mieć na wędce. Jeżeli chcę złapać tę ogromną rybę, to jest bardzo ważna rzecz. Zatem mogę się pozbyć. A, pompstaka nie, bardzo lubię ten upgrade cranka, mogę się pozbyć, mogę wziąć scouting. Okej, super. Na pewno, bo chcę dzisiaj złapać mała, chcę dzisiaj złapać bloopera i chyba pana Bagu. Jeżeli chodzi o poprzedni odcinek, ja w ogóle nie pamiętam, co się stało. To chyba był zły sen, wiecie? Ja nie pamiętam nic z tamtego odcinka. Udawajmy, że się nic nie wydarzyło w poprzednim odcinku, może najlepiej? Tak, po prostu będzie najlepiej dla mojego zdrowia psychicznego, dla waszego zdrowia psychicznego i dla każdego zdrowia psychicznego tutaj. Wow, zobaczcie, jak value tutaj rośnie, ja tego nie widziałem wcześniej. Wow, i 170 tysięcy już się spłaciło. Ryby rybami, ale widzu, muszę zadać ci ważne pytanie, którego długo nie zadawałem. Kiedy ostatni raz wyruszyłeś na jakąś przygodę? Nie, kiedy ostatni... Aż tak długo. Okej, widzę, że sprawa jest poważna, ale na szczęście mam dla ciebie rozwiązanie. Zamknij oczy i teraz wyobraź sobie otwarty świat pełen dzikiej natury, gdzie mechaniczne bestie rządzą krajobrazem, a teraz otwórz oczy. Light of Motiram rzuca ci wyzwanie, żebyś odkrył ten świat, podbił go i uczynił swoim. Ten Open World Survival pozwala wam spotkać fantastyczne mechanimale, z którymi możecie walczyć, a także oswajać, by wam pomagały. Zresztą spójrzcie, jak wyglądają. Zrobisz to z pomocą dziesiątek broni w upakowanej akcją rozgrywce łączącej survival z ARPG, a także pozyskując nowych sojuszników w tym Mechanimale. Zajrzyj koniecznie do linku w opisie i dodaj Light of Motiram do swojej listy życzeń, żeby nie przegapić premiery, a my teraz wracamy do odcinka. Mandziu pajacu, dlaczego ty wypływasz tak daleko w momencie, kiedy ty chcesz łapać jakieś ryby, o których mówiłeś? Kochany widzu, ty się nie martw. Chcę sobie zarzucić na taką wędkę, wiecie co, to jest jak poranna kawa. Zarzucenie tej dla mnie pierwszej tej wędki w dzisiejszym dniu. Światło to dwie bomby, kurna, źle, jeszcze raz rakieta, pyk. Czy hook mi się też zresetował od tego, że kliknąłem spację i wpadłem? No nie mówcie, że tak było, bo jak tak było, to nie fajnie.
O kurde, co? To są moje urodziny? Ale nie wiedziałem, ja myślałem, że 19 marca. Ej, o, coiny są! Coiny są i te zielone ryby. Ej, jest niedobrze. Okej, puścił, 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 puścił. Bagu, bagu, lecisz do mnie. Uje, dobrze, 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 leci do mnie, leci do mnie, leci do mnie. Jeszcze powiedzcie, że Mawa uda mi się złapać. Mówiliście mi taktykę na Mawa, ale ta wasza taktyka na Mawa to jest taka, wiecie, lamusiarska, żeby go spod łódki łapać. Ja nigdy nie łapię ryb spod łódki, bo to jest lamusiarskie, ale jest bagu! Jest bagu, skończyliśmy. Okej, był gówno warty, zrobiłem questa. Powiedzmy sobie szczerze, jestem bogaty, a jak jestem bogaty, mogę sobie pozwolić na bezsensowne wydawanie To chyba jest właśnie umysł biedaka. Czy właśnie o tym chyba Peja nawijał, że umysł biedaka na zawsze pozostanie biedny? Cave Shark! Łuki, łuki, Cave Shark. W ogóle ta czapka, którą przegapiłem w poprzednim odcinku, pyk, flashback do momentu, gdzie Wory się ze mnie śmiał, czyli zawsze. Okazało się, że to była jedna z najlepszych czapek w grze. Może nie najlepsza, ale jedna zdecydowanie z najlepszych i najważniejszych kurwa czapek w grze. Zatem klasyczek, widzowie, wiecie jak to jest u mnie, co nie? W ogóle miałem pomysł wczoraj, to był pomysł o godzinie późno w nocy. Kurczę, ja bym wydawał kiedyś jakiś merch. Przecież ja nigdy w życiu nie powinienem wydawać czegokolwiek tak jak wcześniej to robiłem, czy związanego z właśnie moim starym skinem z Minecrafta, tylko powinienem wydać po prostu kocie ciuchy. Tutaj biorąc pod uwagę, ile jest kota na tym kanale. Ale Naruciak mógłby się obrazić, bo on kocha pieski, a ja zdecydowanie wolę koty. No i mogłaby być dobra walka. Koty czy psy? Znamy odpowiedź na te pytanie oczywiście. To jest głupie pytanie i w ogóle dlaczego mielibyśmy brać pod uwagę koty czy psy, bo oczywista jest tutaj odpowiedź, czyż nie? Tylko że musiałbym coś fajnego zdesignować, zaprojektować w kolaboracji z kimś. Aż mnie bierze ochota na tworzenie jakichś takich niecodziennych dla mnie projektów. Uwielbiam się brać, jak zauważyliście, za milion rzeczy naraz, ale potem jakieś kurwa, nie chcę was, chcę, nie, od ciebie chcę, ciebie chcę, ciebie chcę. Git, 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 git. Jesteś fajną rybą! Ciebie jeszcze nie złapałem, nie wiem czym ty jesteś w ogóle. O, ty cały czas tutaj jesteś. Dobra, fliknę cię i wypływamy stąd, dobra? Ty kurwa. No Indiana Jonesa to trzeba tak... O kurwa, coś mnie rusza. Coś mi ruszyło. Ja nie ruszyłem łódką i to się samo ruszyło. Dobra, to mamy zajebiście dobrą czapę. Ten odcinek to jest comeback. Ostatnio mieliśmy dwa załamania, a dzisiaj jest powrót króla ryb. 50 tysięcy value. Noctis mi odpadnie. Cave Shark mi odpadł. Nie wiem, jak tej czapki jeszcze użyć, nie wiem, jak ją wykorzystać, szczerze mówiąc. Schodzimy i łapiemy mawa. Wyczyśćmy to z tych ryb i złapię mawa. To jest teraz taki właśnie, wiecie, mój cel. Bo jak będę mieć mawa, to będę już mieć wszystko. Okej, dwie odpadły, ale wszystkie spadły na dno. Dobra, was tutaj trzeba trochę poczyścić. Tutaj jakieś clownfishy. Jeszcze, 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 jeszcze rekina wyczyszczę. I zajebiście, i jest git. Jest dokładnie tak, jak chciałem, żeby było wyczyszczone. Nie!
O! Ten! On się nazywa nawet chyba ten, czy Fest, czy jakoś tam. Pamiętam, jak kiedyś oglądałem poradniki Cat Goes Fishing, wszystkie prosy grały z tą czapką. Ta czapka nie jest taka prosta do znalezienia i złapania, tylko gdzie ona jest? Wypierdzielaj, anglerfiszu! Tutaj ona jest, tutaj jest ona, tutaj jest Maw, okej. Fiu! Pyk! No dobra, na ciebie to trochę przesada była marnowanie tego. Pyk! Yeah! Ile to jest warte i co to jest w ogóle? Attract and repel are super effective. To jest to? Gówno? Never meet your heroes. Pamiętajcie, nigdy nie spotykajcie się ze swoimi idolami, bo się tylko zawiedziecie. Trochę go zlamuszę, ale odrobinę tylko chcę go zlamusić. No chodź, no chodź. Chodź, chodź. Dobra, tyle. Aha! To kara za to, że chciałem zlamusić, zasłużyłem na to. Troszeczkę go pociągniemy, troszeczkę, trochę, trochę. Nie chcę lamusiarstwa robić do końca. Okej. Do góry, do góry. Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się. Do góry, Mawie. Nie zabieraj mnie ze sobą na dno. Dawaj, do góry, do góry, do góry. Dobra, sflikowałem się, sflikowałem się. Jest git, jest git, jest git, jest git. O, to mnie złapało. Ach, kurwa. Aaaa! Patrzcie, jak one współpracują ze sobą. Paskudne ryby to są, paskudne ryby, naprawdę, paskudy. Nie chcę grać lamersko, ale chyba będę musiał grać lamersko na tego Mawa, bo on gra na mnie lamersko. Ja chciałem mieć poważny pojedynek na poziomie starcie gigantów, Mandzio kontra Maw, a nie mogę! Nie widzę go nigdzie. Ty kurwa, naprawdę się chyba obraził. Ja się tak tylko droczę z tobą. Wiesz, taki banter przyjacielski, Maw. No tak, może trochę przesadziłem, może odrobinę byłem niemiły, ale czy to oznacza, że od razu trzeba się obrazić i wychodzić? Widzom też psujesz humor. Jesteś bardzo samolubny teraz. Wstydziłbyś się. Ja się wstydzę za ciebie, widzowie się wstydzą za ciebie. Muszę zrobić taką akcję, że muszę poczekać w wodzie teraz i jak poczekam w wodzie, widzowie, to nadpłyną te niebieskie gówniane ryby, które muszę złowić. Te niebieskie, te bloopery. No, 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 no. O, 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 o. Pa, pa, pa. Jest to. Są one, nadpłynęły, tak jak mówiłem. Jakie są urocze i cudowne, kocham je. Ale one są piękne. O, ale się nie łapcie. Aaaa! Przepraszam. No, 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 zjedz sobie to! Dlaczego ty tego nie chcesz zjeść? To jest mała ryba! Kurwa mać! Przecież to jest mała ryba! No, wracaj tu! Żryj! Żryj! A to zjesz? Proszę, czego wy się boicie? No! Czekaj, kurwa, Tiger Shark, ty to w ogóle mi wskakujesz na łódkę. Później cię złowię, okej? Cierpliwości już byłeś 3 razy łowiony, a niektóre ryby ani razu jeszcze złowione nie były. A może teraz? No wracaj tu, wracaj, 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 smaczne! No kochasz to, kochasz to, kochasz to, twoje ulubione, twoje ulubione.
Nie wiem, jak te niebieskie ryby działają. Znowu się zaciąłem. Teraz się kurwa inaczej zatnę. W GTA oczywiście. A ten odcinek się tak dobrze zaczynał. Pytam się, kto mi uśmiech zabrał? Żadna ryba nie ucieknie przed moją siatką. Chuj, już się noc robi. <sighs> No niestety, no dobra, no to będziemy mieli łapanie Noctisa. Nie pamiętam, jak się łapało Noctisa. 416 tysięcy, zajebiście. Mogłem tą inną czapkę kupić. Maw jest. O, łapiemy Mawa. O, chodź, chodź, chodź. No chyba sobie kurwa żartujesz! Jest! Dobrze, ale kurwa się ciągnie jebany. No, wyskakuj do mnie! Nie! O kurwa. Quest failed! Ciężko, ciężko jest dzisiaj. Muszę nowego questa odebrać. New quest. Trylow, już nie mam Mawa na questa. Powiedziała mi gra, jesteś niegodny łapania Mawa. Noctis zaraz nadleci i go czachnę tak szybciutko. Z Noctisem się nie pierdzielę, to jest mega wkurwiająca ryba. Miejsce żerowanie Noctis. O ty! Wow! A, bo ja medium baita potrzebuję na niego, a nie tak. Zostaw mi to, Noctis! Zostaw, zostaw, zostaw mi to! Chcę to zarzucić na ciebie. Zostaw mi to! Hook. Drugi raz, Noctis. Chodź tutaj, jeszcze raz, kurwa. Dalej, czy jesteś tchórzem? Czy się mnie boisz? Małego kocurka, który łowi ryby. A wiecie co? A pyk i chuj. No i czemu uciekacie? Co jest z wami nie tak? Tobą, gościu! Kurde, że nie tak! Czego ty nie chcesz się złapać? Ciężko jest z nim, jak on mnie tak unika. Jest! Mhm. Chodź tu, chodź tu, kurwa, chodź, chodź, chodź. Nie, nie, nie. Nie dam ci się, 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 nie dam ci się. Nie dam ci się. Nie dam ci się. Zrozum to, że ci się nie uda. Nie uda ci się uciec przede mną. Dalej, dalej, Noctis. Nie na dół, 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 nie na dół. To nie fair. To nie fair, żeby na dół robić. To nie fair, żeby na dół robić. To nie fair, żeby... Nie! Okej, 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 okej. Jeszcze on to może złapać? Jeszcze powalczmy ze sobą. Noctis. Jest już dzień. Ani Mawa, ani Noctisa. Niczego kurwa nie złapałem. Jak mogę się tam dostać? Jak ja mogę? Bo ja tam nawet wypłynąć nie mam, tylko ja mam tam kurwa limit pływania. Okej, czyli te lepsze łódki pozwalają mi wypływać dalej. To jest zajebiście ważna informacja, widzowie. Dobra, kupujemy lepszą łódkę, Dark Boata w takim razie. I dzięki temu możemy wypływać dalej niż kiedykolwiek wcześniej, co będzie dla nas zajebiście ważne. Szkoda, że tego Mawa nie udało się złapać, bo byśmy mieli kolejny upgrade Deep Sonar podobno. No jest ciężko, widzowie, no jest ciężko, co ja mogę powiedzieć. Czyli teraz możemy wypłynąć dużo głębiej, aniżeli byliśmy dużo kiedykolwiek wcześniej, czyż nie? Ta. Pa.
Pa, jak łapiemy to wszystko. Zajebiście. Czyli teraz wreszcie poszerzamy swoje horyzonty i odkryjemy mnóstwo nowych ryb, widzowie. Okej, dobrze. Nie no, ale tragedia jest, że z tą nocą mi się nie udało. Czyli mogę aż tutaj wypłynąć, okej. Wow, tam jest jakaś fabryka w oddali. O, ciekawe co tam jest. Rafa koralowa jest dopiero tutaj. A ja tą rybę, którą muszę złapać, ona jest właśnie przy rafie koralowej. To jeszcze nie mam tej łódki, której ja nawet jej nie mam jeszcze odblokowanej. Ajajaj. To słabo się składa, bo ja tam mam questa. Dobra, weźcie to złapcie i weźcie mnie. Wypłyńcie w dół tutaj. Może jakaś fajna, ciekawa ryba będzie do złapania. I dobra, weź go zjedz. Złapię ciebie, nowa ryba, coś nowego się dzieje. Ten w ogóle drugi pływa, jaki wkurwiony jest na mnie. Ale jest wściekły. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O! Na sam koniec! Ventrilo, który ty jesteś? A to żaden z was to nie jest. Okej, dobra, ta ryba daje zajebiście dużo kasy, zatem super, że uda mi się ją złowić. Dobra, ona jest już złowiona. Ona jest już złowiona, jest git. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chompy. O, zajebiście, Chompy to mi daje tyle leveli zawsze. Kocham tę rybę, kocham Chompiego. Dobrze, że tego flika widzowie mnie nauczyliście, jak powinienem z nim grać. Dziękuję wam ślicznie. Flick, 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 flick. Dawaj, dawaj, jeszcze poflikuj, jeszcze poflikuj, jeszcze poflikuj. O, czemu ty mnie złapałaś i puściłaś? To było bardzo ciekawe zachowanie. A, bo wyflikowałem się, no tak. No dobra, ciebie też nie mam złapanej, to cię złapię, żeby podblokowywać nowe ryby. Nie, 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 was nie chcę łapać, panowie, już was złapałem. Nie można powtarzać tego, co już było aż tak często. Yellow Jack, okej, okej. O, czy to jest chyba ta ryba, którą miałem złapać? To ona tutaj Co mi zajebał ją? Nie wiedziałem chyba nigdy, żeby Swordfish po prostu nadział sobie rybę i ją podpierdzielił. Chodź, Ventrilo. I zostawcie mi proszę Ventrilo. Potrzebuję złapać Ventrilo. O, albo to mogą być te? One się różnią czymś od siebie, bo one są takie podobne, ale trochę inne. Trilo, jest! Uhu! Dobra, mamy go. Jezu, jak mnie ten blooper wkurza. Może mi się jakoś uda tego bloopera złapać. Ja nie wiem, dlaczego ten blooper tak bardzo się nie chce złapać. Jest mi strasznie przykro z tego powodu. Bardzo mnie to irytuje. Jestem zły, wkurzony i niepocieszony. Wiecie co? Pofarmijmy sobie Chompich. Chodź, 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 chodź. Chodź, Chompuś, kurwa, ale ty pojebana jesteś. Uspokój się. Matko jedyna, ja co za pojebana ryba. Dzięki, że to zabrałeś ode mnie. No, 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 złap to. Złap, super. Chompy, ty kurwa jesteś duży. Chompy, ty duży jesteś. Ty nie jesteś średnią rybą, co? Proszę, złap to! Ugryź to! Nie ty! Nie ty! Proszę, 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 Chompy, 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 Chompy. No czemu wy tego nie chcecie? Dlaczego wy tego nie chcecie? Dlaczego wy tego nie chcecie? Jaki jest kurwa powód? Czemu wy tego nie chcecie, ryby? Chompy, Chompy, gryz! Mam, niam, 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 niam. O, niam, niam. Chompy, kurwo.
Chompy jest średnią rybą. Wypierdalać, ty te spierdzielaj, wypierdzielaj, Chompy! No co z tobą jest nie tak, gościu? Nie jesteś głodny? Chłop odgłodniał. Przysięgam na kurwa ryby wszystkie. Złapię ciebie. O nie, tak, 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 udało się! O, jest, tak! Tak, wracamy, odbieramy questy, odbieramy questy, odbieramy questy. Matko Jezu, jak dobrze, tak. O matko, jednak istnieje jakieś szczęście w moim życiu. Selam wszystko. Zajebiście, Torbi, okej, git i Cave Shark, dobra, git, git, git. Jeszcze kurwa nie kończę tego odcinka, jeszcze kurwa nie kończę tego odcinka. Co, o kurwa, wszystko łapię, wszystko łapiemy. O! <laughs> Kocham to, o, jak ja kocham tak mówić, ryby. Unlimited money glitch. O, ty kurwo Swordfishu, już nawet tutaj mi musiał zajebać. Łapiemy tego Swordfisha, pierdolę, tak mnie wkurwia ziomek. Bo sobie przesadziłeś, co nie? Zabrałeś z spierdalaj, zabrałeś z niewłaściwym kotem, ale się kurwa czai. Tutaj są coiny, ale to muszę ich złapać. Czy ja Torbiego jeszcze nie złapałem? Wydawało mi się, że go złapałem. Wiem, że się uparłem teraz na tego Swordfisha tak trochę bez powodu, ale wkurwia mnie, no co mogę powiedzieć? Chłop mnie wkurwia strasznie. Gdzie były te puffisze? No kurwa, one gdzieś muszą być. Może się zrespią zaraz? Ale nie widzę ich nigdzie. Patrzę na radar, patrzę na mapę, naraz patrzę, co nie zeza pewnie robię, ale nie widzę ich. O kurwa, czerwony skitter się złapie. Aha, nie złapie się, nie, insane. Okej, Cave Shark jest. Wow, ale to unikałem, to jest niesamowite, jak ja to uniknąłem. Takie ja playe odpierdzielam w tym Cat Goes Fishing, że kurwa nagrodę powinienem dostać. Czekaj, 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 zaraz cię złowię, zaraz cię złowię, naprawdę. Daj mi tego Swordfisha kurwa złapać, bo mnie chłop strasznie irytuje. Albo wiesz co, dobra, pierdzielę, pierdzielę Swordfisha, nie łapiemy Swordfisha. O, już bloopery zaczęły nadpływać. Teraz kurwa bloopery będą się łapać non-stop. Mark my word, co nie? Że teraz blooper to o tak będzie się chciał łapać. O, raz, dwa, trzy, pyk, wleci we mnie zaraz. Ta, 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 zielona, zielona, weź. Zjedz to, super. I Cave Shark. I teraz tylko Cave Sharka potrzebuję. No, kurwa, dobra. Hook B. Fish is big, sell it. Oh, dałaś mi tego Cave Sharka. Chodź, Cave Shark, Cave Shark, Cave Shark. Muszę uważać. Nie ty, kurwo jebana. Mustard fish, super, świetnie. I Cave Shark. Pięknie. Ajajaj, nie, on tak nie wleci, to? Dobra, git, nie ma problemu Cave Shark, wiesz co? Git, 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 git. I tak wiem, że przyleci, to jest miejsce grasowania Cave Sharka. O, chodź, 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 chłopie, chodź. Pyk, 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 ty jesteś szmatą, a nie sharkiem, co nie jesteś najprostszym sharkiem ze wszystkich. Ty się kurwa powinieneś wstydzić, że się sharkiem nazywasz, wiesz? Mi byłoby wstyd. Mi byłoby wstyd się sharkiem nazywać, jakbym był takim frajersonem jak tym, takim totalnym badziejem, z zakałą ludzkości i wstydem dla rodziny i atencjuszem takim strasznym. Tyle razy cię złapałem i ty nadal chcesz swoje questy. Wstyd, wstyd, naprawdę wstyd. Trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny. Twój czas, Cave Shark, nadszedł. Kurwa, czy ty się dasz wyłowić, chłopie? Przepraszam cię bardzo, nie chciałem ciebie urazić. To był tylko trash talk w grze. Tak naprawdę o tobie tego nie uważam. Mam nadzieję, że mnie nie pozwiesz. Naprawdę przykro mi, Cave Shark, że zraniłem twoje uczucia. Tak naprawdę uważam ciebie za bardzo wartościowego członka. Pierdol się, szmato głupia.
O, dobra. A, to nie ten! Kurwa, to którego ja miałem złapać, jak to nie ten? Dobra, hook, bomba, światło, rakieta i wylatuje i łapie Torbiego, no tak na luzie, co nie? Nie, nie złapałem go, byłem sekundę od tego. No tak, byłem sekundę od złapania Torbiego, teraz pamiętam. Pyk! Zostaw to, Stalker. Wybuchniesz, zostaw. On gdzieś może być tutaj, gdzieś może być tutaj. O, jest! Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Aha, dlaczego kurwa się baita ja nie miałem niby? Kepasa? Co ja zrobiłem? Jak ja zrobiłem, że ja tak daleko wyrzuciłem? Ja poklikałem w powietrzu i to się wyrzuciło tak jakby jeszcze raz, co? Od kiedy to tak można? Nie gadajcie, że to była mechanika od zawsze, ja po prostu nigdy nie klikałem. Czyli on jest przy zagłębiu musztardowym, dobra, ja wszystko wiem, dajcie mi Pojebane są te ryby, naprawdę, przysięgam. Coś z nimi jest dzisiaj, uhu, uhu, uhu. Tym to złap, ty to złap, dobra, i ciebie muszę złowić i na ciebie muszę uważać, bo ty, kurwa, jesteś taka niby prosta, łatwa, ale jak już wchodzimy do łóżka, to nagle dzwonisz na psy, zatem muszę z tobą uważać. Okej, 100 kafli jest warty, dobra, dobra, super, świetnie. Wiem, co chcę złapać, wiem, co chcę złapać. Tak mnie Swordfish doprowadzał do szewskiej pasji, widzieliście zresztą, widzowie. Tak mnie chłop denerwował, wiecie, żeby mu pokazać, kto tu rządzi. Żeby sobie się nie panoszył tak na moich wodach. Żeby nie myślał, że jest bossem, bo jest kurwa nikim, o ten się już prawie na mnie striggerował, chłop chciał już mi linkę gryźć. Tylko znają Swordfisha, bo a ja znam Swordfishe, jakbyście nie wiedzieli, to są tchórze. Ja myślę, że Swordfish to właśnie tchórz. <laughs> Się kurde dałeś sprowokować, chłopie. A, najstarsza sztuczka na świecie, a ty dałeś się porobić. Pięknie. Fajnie. Dobra, kurwa, jak już mi tak dobrze idzie, to nie chce mi się teraz kończyć. 577 tysięcy. Powinienem sprzedać tą czapkę, bo jej nie używam na chwilę obecną. Wziąłem sobie czapkę questową, bo nigdy tego nie robię. Sprzedaję tą czapkę, dostaję 50 kafli. Kupuję Sunhata za 7,5 tysiąca. Dostaję nowego questa. Pink Kisser. O, pierwszy raz widzę. Sprzedaję wszystko. I dostałem dzięki czapce, nie wiem ile, ale mam nadzieję, że więcej. I teraz sprzedaję tą czapkę, czyli ona 5000 mnie kosztuje, bo taka jest różnica. Kupuję, żeby mieć jeszcze jednego questa. 3 gardery. Co to jest Pink Kisser? A, one są tego. Koralowa, dobra, no to git. I co to jest to drugie? Garder. Garder to też, dobra, czyli koralówki musimy złapać. Prościzna w takim razie. O kurwa, mam lepsze łódki. Mamy goliera, mamy goliera. Fajnie, fajnie, fajnie. Kurde, za 1,5 miliona bym kupił od razu łódkę. Chodź, kurwa, to czekać, to długo jeszcze trzeba na nią. A już teraz mógłbym wypływać trochę dalej. Dobra, kij, nie pytać się mnie o to, Mandziu, jak ty, kurde, wydajesz swoje pieniądze w tej grze. Dobra, ale chciałem, widzowie, wypłynąć dalej. Na tą rafę koralową jest ciężko bez tego po prostu. Ja wiem, że to mi się zwróci. Proszę, nie oceniajcie mnie za mocno, bliska. Wypłynęliśmy na rafę koralową i teraz mogę zarzucić to giga daleko.
I zobaczymy, czy nam się uda złapać coś nowego i fajnego. A, ty jesteś ni to nowy, ni to fajny, szczerze mówiąc. Wow, wow! O! Nie pamiętam ciebie. A ja mam słabą pamięć po prostu też. O! Co to za ryba? Jaka ona jest zajebista! Ale ma fajne kły! Ale fajna ryba! Czy ty jesteś Pinkiser? Nie wyglądasz mi, szczerze mówiąc. Czy mam ściągawkę, jak dokładnie wygląda? Oczywiście, że mam, ale czy o tym pamiętam? Deep Sonar! Deep Sonar! Dobra, cieszę się, że nie kupiłem tej lepszej łódki, bo w chuj bym długo musiał na niego zbierać. Nigdy jeszcze kurwa nie miałem w tej grze Deep Sonaru. Zajebiście się cieszę, bo ten Deep Sonar to jest game changer. Ale się teraz zacznie. Chciałem złapać coina, ale potrzebuję jakąś medium rybę do tego. Potrzebuję jakąś medium rybę, która mi się poświęci na to, żebym coina mógł złapać. Chodź, Kamielino! Chodź, Kamielino! Chodź, Kamielino! Dobra. Git, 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 jest git, jest git. Gdzie są te coiny? Kurwa, one były tutaj. Halo? Nie no, niech one wrócą. Ty też jesteś 100 koła warty. Chodź. Chodź, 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 to cię chociaż złowię. Deep kurwa sonar jest. To w kolejnym odcinku dopiero odblokujemy oczywiście, bo w tym i tak dużo się wydziało już, ale to jest giga epickie. Może by się udało nawet dziś. O kurwa, ta ryba to ja nie wiem, co to jest, oto. Nie wiem, jak się to łapie. Nie wiem, jak się to łapie i na co się to łapie. Nie mam bladego pojęcia. No dobra, jak już ty jesteś, to już ty jesteś, kurwa, ale ta ryba jest ciężka. Nie, nie, wyflikuj ją, wyflikuj. Puszczaj! Kurwa. Ho, ho, zostawiła mnie, jeszcze mnie ugryzła. No i kit. Koniec, tyle widzowie. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do kolejnego odcinka Cat Goes Fishing, który już będzie niedługo.